Najnowsza prognoza pogody już teraz ponownie w wydarzeniach dwadzieścia cztery. Zuzia Wirtek-Lewandowska. Witaj, Zuziu.
Dzień dobry.
Rozmawiałyśmy o tym, że ten dzisiejszy poranek nieco się różni od wczorajszego. Mamy więcej chmur, mamy mniej słońca, nadal jest ciepło, ale zapytam cię w takim razie, gdzie dzisiaj lepiej być, w górach czy nad morzem?
O, dobre pytanie. Myślę, że więcej słońca i takiej pogodniejszej aury możemy spodziewać się dzisiaj na południu Polski. Tutaj faktycznie czeka nas słoneczny dzień. Natomiast na północy nad morzem dzisiaj przydadzą się parasole i także może zagrzmieć, szczególnie na Pomorzu Zachodnim, więc warto tutaj też to wziąć pod uwagę. Jeżeli niektórzy z Państwa wypoczywają dzisiaj nad Morzem Bałtyckim, to zachować szczególną ostrożność, gdyż po południu gwałtowne burze mogą pojawić się na Pomorzu Zachodnim. I tutaj do tego intensywne opady deszczu oraz silny wiatr. Natomiast w górach dzisiaj słonecznie, w Zakopanem do dwudziestu czterech stopni i pogodnie. I jutro także taka słoneczna, pogodna aura na południu Polski powinna się utrzymać. A już teraz zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Spójrzmy proszę na mapy. I w ciągu najbliższej doby Polska będzie pod wpływem układu niskiego ciśnienia i deszczowo-burzowy front z nim związany będzie przemieszczał się z zachodu na wschód Polski i przyniesie nam dzisiaj opady deszczu, także miejscami burze. Tylko na południowym zachodzie. Tutaj układ wysokiego ciśnienia będzie poprawiać nam aurę. Na ogół w Europie dzisiaj pochmurno, deszczowo, chociaż nie wszędzie, bo chociażby w Sztokholmie czy na południu dużo słońca, błękitnego nieba, upalnie w Atenach trzydzieści dziewięć stopni, w Ankarze trzydzieści dwa stopnie, ale najcieplej w Bukareszcie aż czterdzieści dwa stopnie. A w tym momencie u nas na termometrach w centralnej części Polski szesnaście stopni w Łodzi, dwadzieścia jeden w Warszawie, na wschodzie dziewiętnaście dwadzieścia jeden stopni już teraz, a na zachodzie trochę chłodniej do piętnastu stopni. Dużo słońca na południowym zachodzie oraz na Podlasiu, na Warmii i na Mazurach, ale już na ogół przewaga chmur na niebie i miejscami pojawiają się przelotne opady deszczu, chociażby w Gorzowie, w Szczecinie czy na Kujawach. W drugiej części dnia już na ogół taka pochmurna, deszczowa aura, będą pojawiały się przelotne opady deszczu. Dodatkowo może zagrzmieć na Nizinie Szczecińskiej, w Gorzowie oraz na Podlasiu. Ale dzisiaj słoneczny, pogodny dzień na Dolnym, na Górnym Śląsku oraz właśnie w Małopolsce. Tutaj słońca nie zabraknie. Będzie też nadal ciepło. W Łodzi dwadzieścia pięć stopni, w Kielcach dwadzieścia siedem. W Warszawie także termometry wskażą dwadzieścia siedem stopni, ale najcieplej dzisiaj na Suwalszczyźnie dwadzieścia osiem stopni. Trochę chłodniej nad morzem, na Pomorzu Środkowym dzisiaj najchłodniej dwadzieścia stopni w tym najcieplejszym momencie dnia. Wiatr na ogół będzie słaby i umiarkowany, ale podczas burz może być silny. Uważajmy na drogach. Na drogach będą trudne warunki do podróżowania ze względu na opady deszczu. Na drogach może być ślisko, zachowajmy szczególną ostrożność.
Warunki biometeo na ogół będą niestety niekorzystne tylko na południowym zachodzie i południu, gdzie więcej słońca będą obojętne. I na koniec jeszcze raport smogowy. Tak stan jakości powietrza prezentuje się teraz. Wszędzie jest dobrze, bądź bardzo dobrze. A więcej o pogodzie w aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.